Już nie mogłem, nie mogłem, musiałem to nagrać. Słuchaj uważnie. To już tak... To jest takie zabawne, bo co chwilę na YouTube, na TikToku, na Instagramie, tak. Ja nie jestem, kurwa, trenerem uwodzenia, jestem coachem relacji, ja jestem doradcą do spraw związków, ja jestem, właśnie zajmuję psychologią relacji. Co wy pieprzycie za farmazony? Nie, ja nie uczę podrywu, bo to są gotowe teksty, bo nie można nauczyć się podrywu. Kurwa, a jak ty się dzbanie nauczyłeś czytać i pisać? Wymyślono dla ciebie alfabet? Są pewne zasady, którym się trzeba posługiwać, które trzeba przyswoić. I na czymś ma się oprzeć osoba początkująca. Na radach wujka typu bądź sobą. Oczywiście ja tego nie mówię tak, co dokładnie i tak dalej, to już jest w moich kursach. Tak? To ja nie jestem od tego, żeby za darmo rozdawać wiedzę, no bo to nie jest fundacja. Jest wszystko w kursach i korzystasz. Ale weźcie, skończcie już robić tą taką napinkę w stylu ja nie jestem trenerem podrywania, ja uczę relacji, jestem coachem relacji, jestem, to tak jak kurwa te zakłady kosmetyczne są, ambasada rzęs, enklawa tipsów, krematorium masażu. Wszyscy tak naprawdę skupiamy się na tym, żeby mieć wokół siebie fajnych ludzi. I tak naprawdę każdy uczy praktycznie tego samego i cel jest jeden prosty, bo nie da się budować relacji romantycznej bez zbudowania seksualnego zainteresowania najpierw. I każdy, kto ci mówi, że jest inaczej, po prostu kłamie lub uważa relację między kobietą a mężczyzną czy innymi płciami jako jakąś patologiczną formę przyjaźni, w których nie ma obcowania fizycznego. Tyle. Więc to jest tak. Każdy, kto pieprzy, że nie uczy podrywania, tak naprawdę uczy podrywania, tylko mówi tak po to, żebyś ty się nie czuł źle z tym, że ty się uczysz podrywania, no bo ty się nie uczysz podrywania, ty się uczysz psychologii relacji. Tutaj impertynencja, tutaj potem dedukcja, inkluzja, konkluzja, tudzież chociażby również bynajmniej owszem, ja nie muszę tego robić, ja nie muszę tego robić. Ja tu mam misję.
Weźcie, kurwa. Ludzie, nie bądźcie naiwni. Wszyscy uczymy, jak złapać za cycka. Taka jest po prostu prawda. Każdy facet, który ci tego uczy, to tak naprawdę uczy tego. A nie jakiś tam coach komunikacji relacji damsko-męskich, coach dynamik relacji damsko-męskich. Wiecie co? Ja przynajmniej mówię tak, jak jest i nie tutaj nie wciskam jakichś kurwa ludziom kitów, że jestem coachem relacji. Kurwa. Nie dajcie się zwieść. Jak ktoś nie ma jaj powiedzieć tego, co naprawdę robi, tylko pieprzy, że no, ja się zajmuję komunikacją między kobietą a mężczyzną. Manie suknię zaswędział. Bądź prawdziwy, nie wstydź się siebie. Rozumiesz, taki mam przekaz dzisiaj dla ciebie ode mnie. I tyle. Bo farbowanych, wiesz, świń, co udają dzików, jest na tym rynku, no, za dużo. A ode mnie dostaniesz prawdę, całą prawdę i tylko prawdę. Linki w opisie. A dlaczego ludzie, którzy zajmują się tak naprawdę uwodzeniem, unikają tego terminu jak ognia? Bo to się po prostu lepiej sprzedaje. I tyle. Ja się wypisuję z tego, kurwa, z podrywania, ja się identyfikuję, czytam program typa, a tam jest szkolenie z uwodzenia. No bo o czym my tu gadamy? Nie wiem, to ktoś ma jakąś schizofrenię, kurwa? To chyba nie ja. Po co się wstydzić? Że to jest normalne, że już nawet jeżeli masz mega wiedzę na temat psychologii i tak dalej, ale jeżeli nie umiesz budować seksualnego zainteresowania swoją osobą u płci przeciwnej, czy to pasywnie, czy aktywnie, to oczywistym jest, że nie będzie tej relacji takiej romantycznej. Bo że z tego, co kojarzę, to chyba ludzie się jakoś rozmnażają w ten sposób, czy coś się zmieniło? Czy nawet jeżeli to będą osoby jednej płci, to i tak dalej, żeby była ta więź, to też jest cielesność, która tworzy i pomaga tworzyć tą więź. Bo inaczej to jest po prostu forma przyjaźni i to też jest okej, no jeżeli ktoś tak chce. Dlatego jeżeli ktoś w żywe oczy ci kłamie, że ja się nie zajmuję podrywaniem, ja się zajmuję relacjami, ja się zajmuję męskością, ja się zajmuję...
To czy taka osoba cię szanuje? To zostawiam tobie do przemyślenia.